A dzień dobry, kochani. Przesłanie anielskie 26 maja 2022 roku, czwartek. Użyj wyobraźni, a ujrzysz odpowiedzi. Anioły dają Ci wskazówki i odpowiedzi na Twoje modlitwy. Jednak ich wiadomości mogą okazać się zwyczajne i niespodziewane, więc potrzebujesz użyć wyobraźni do zrozumienia ich. Odpieraj z góry założone opinie lub dawne przekonania tego, co się na nie stanie lub nie może stać. Anioły mają nieograniczone źródła, instrumentują rozwiązanie tak, że ujrzysz je, jeżeli uwierzysz, że wszystko jest możliwe. Dzisiaj usiądź z długopisem i kartką papieru i zacznij burzę mózgów. Idź naprzód ze swoim pomysłem, nieważne jak bardzo daleki jest od zrealizowania. Twoje pomysły są odpowiedziami na pytania. Otrzymujesz całkowite wsparcie, gdy realizujesz marzenia. Sporządź listę rzeczy, które uważasz, że nie mogą się zdarzyć lub nigdy nie zdarzą. Następnie spal ją po to, by otworzyć umysł na wszystkie możliwości. Wiedz, że zasługujesz na otrzymanie z nieba przewodnictwa i podarunków. Oczywiście, jak zawsze, mamy tutaj dołączoną modlitwę, która wspiera nasze intencje. Drogi Boże, dziękuję Ci za obdarzenie mnie mądrością i kreatywnością do ujrzenia Twoich cudów w nowy i nieoczekiwany sposób. Z ogromną wdzięcznością przyjmuję i doceniam Twą pomoc. I można tutaj opisać sytuację, w której chcemy pomocy. Amen. Życzę cudownego dnia. Przede wszystkim wszystkiego dobrego dla każdej mamy.